Twoje marzenia są święte. Słuchajcie, nie ma gorszego nauczania, jak takie jedno konkretne, które często słyszałam, w którym to usługujący mówił, że mamy się wyrzec marzeń. I szczerze mówiąc, gorszej herezji nie słyszałam, naprawdę. Ze wszystkich rzeczy, jakie mogłam usłyszeć, to to uznałam za najgorsze i miałam taką wewnętrzną niezgodę na to, co słyszę, a był to początek mojej drogi z Bogiem, więc powiedzmy, że jeszcze wtedy nie miałam wiedzy, ale czułam ogromny zgrzyt, że coś tam nie hasa. Coś się nie zgadza i tak być nie powinno. I słuchajcie, pod, e, pod wpływem Biblii i wielu chrześcijańskich książek doszłam do wniosku, że ja jednak intuicyjnie poprzez Ducha Świętego, no miałam rację, że mi się takie nauczanie nie spinało i to potężnie. I słuchajcie, dwa wersety starałam się zapamiętać na, na pamięć do, do tego filmiku. Nie wiem, czy mi się udało. E, wiem, że jeden to jest Psalm trzydzieści siedem, cztery, a drugi Psalm dwadzieścia, ale numerka już nie pamiętam. E, więc w obu występują pragnienia naszego serca. W jednym rozkoszuj się Panem, a spełni pragnienia Twojego serca. W tym psalmie dwudziestym to jest niech Pan spełni wszystkie Twoje pragnienia. Czy może być coś więcej? I don't think so. E, wiemy zatem, że kiedy się nawracamy, kiedy mamy Ducha Świętego w sobie, nasze pragnienia zostają przekształcone, tak? Jeżeli ktoś wcześniej miał takie pragnienie może, żeby się nachapać kosztem innych, no to już takiego pragnienia raczej mieć nie będzie, przynajmniej nie powinien. E, nasze pragnienia są moim zdaniem takim proroctwem, które dostaliśmy od Boga. Na przykład ja nigdy w życiu nie miałam pragnienia, aby być kimkolwiek związanym z służbą zdrowia. E, I wierzę, że są ludzie, którzy od zawsze o tym marzyli. I my mamy to realizować, to co czujemy w sercu. E, ja zawsze miałam określone marzenie związane z życiem prywatnym, zawodowym i e, myślę, że każdy z nas ma coś takiego i naszą misją na ziemi jest właśnie wypełniać tą wolę Bożą w kontekście tych indywidualnych pragnień, które mamy naturalnie w sercu. Naturalnie w sercu. I e, słuchajcie, cała ta bzdurna koncepcja o niesieniu krzyża, która jest mocno niezrozumiała i przeniesiona, że my mamy nieść cierpienie. Nie, cierpienie poniósł Jezus, żebyśmy my właśnie nie musieli. Natomiast niesienie krzyża to jest cały czas patrzenie na siebie w kontekście Jego ofiary. To jest cały czas rozumienie siebie nie tak, jak widzą nasze zmysły, E, to jest bycie osadzonym w prawdzie, jaką Jezus dla nas zdobył na krzyżu, czyli że jesteśmy e, idealnie czyści, idealnie piękni dla Boga, bo Bóg jak patrzy na nas, to widzi e, Jezusa. I dlatego też konsekwencje grzechu mm, i takie, jakbyśmy to powiedzieli, całe przekleństwo z tym związane nas już nie dotyczy. Dlatego niesienie krzyża nie jest niczym negatywnym, jest czymś jak najbardziej pozytywnym. To jest patrzenie na inną rzeczywistość. I właśnie chyba na podstawie tego źle zrozumiałego wersetu o krzyżu e, wielu usługujących wymyśliło sobie, że tak, zróbmy z ziemi krainę cierpienia, nacierpmy się tutaj, gloryfikujmy to cierpienie, um, a w niebie będzie fajnie. E, w ogóle nie ma takiego rozróżnienia w Biblii, bo Królestwo Boże jest w nas już teraz yy, i nie jest to jakieś miejsce przyszłe, tylko już teraz powinniśmy doświadczać Królestwa Bożego, będąc w tej fizycznej formule, jaką widzimy. Dlatego co wam powiem, że yy, nauczanie o, o tym, że nasze pragnienia są czymś niewłaściwym, jest, tak jak powiedziałam, takim wynaturzeniem, bo wrzućcie sobie w czata G P T e, prośbę, żeby mm, czat wam wyrzucił wersety z Biblii o pragnieniach i zobaczycie całkiem sporą listę. Poza tym, e, tak na logikę, co to by był za ojciec, który by dziecku e, robił cały czas na przekór, tak? Masz ochotę na loda? Nie, nie będziesz jeść loda, masz tu śledzia. Bo ja chcę, żebyś jadł śledzia w tym momencie. To jest, słuchajcie, chore. I my to zło, które nas spotkało gdzieś w życiu, projektujemy na Boga Ojca. Bardzo często. I nadajemy mu cech, których on w ogóle nie ma. W ogóle nie ma. I skupmy się na tym, że realizacja tych pragnień, tych marzeń to jest nasza misja, nasz cel tutaj. I jeżeli będziemy to robić w sposób Boży, to zmienimy świat. Gdyby każdy człowiek na ziemi był wierzący i wiedział, jaką moc dostał od Boga, jaką moc mają nasze myśli, słowa, to, co ludzie nazywają manifestacją. Czytam o tym po, tym po to, żeby łączyć to z Biblią, a nie żeby Biblię i Jezusa wyrzucać. Eee, I, I powiem tak, gdybyśmy my to wiedzieli i szli przez ten świat, e, łącząc się, będąc w zjednoczeniu z Duchem Bożym, realizując te marzenia i żyjąc w takiej pełnej, maksymalnej radości, jaką e, Duch Święty nam daje, Bo ja naprawdę widzę, że Duch Święty to jest ta osoba e, z Trójcy, która jest odpowiedzialna za radość. Myślę, że nie byłoby dla nas nic niemożliwego. I te marzenia, które wydają nam się wow, jakbyśmy mieli filtr, który Jezus nam nakłada. Nie ma rzeczy niemożliwych dla tego, kto wierzy. Kilka razy jest powtórzone. Nie ma rzeczy niemożliwych, wszystko jest możliwe. Jak nałożysz taki filtr, to inaczej patrzysz na swoje marzenia. Inaczej patrzysz na swoją rzeczywistość. Jeżeli nałożysz taką, e, no taką nakładkę, tak? Mogę wszystko, bo Bóg jest ze mną. Dobra, wracam. E, jeśli nałożymy taką nakładkę na swoje myślenie, że wszystko absolutnie jest możliwe i nie ma rzeczy, których nie jesteśmy w stanie zrobić, to się otwiera po prostu nowy wymiar, e, wcześniej dla nas niedostępny. Dlatego tak się dzieje, że są ludzie, którzy e, osiągają rzeczy wow, niemożliwe, kiedy inni teoretycznie robią przygotowania, które powinny ich do tego zaprowadzić, ale wcale tego nie mają. To jest kwestia wiary i kwestia poczucia, że zasługujemy. Jeżeli znasz Jezusa Chrystusa, to powinieneś wiedzieć, że zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Dlaczego? Bo On to załatwił. Stąd wierność, stąd yy, wierność Jemu, wdzięczność, miłość i cały ten pakiet, który powinniśmy mieć. I teraz tak, e, ktoś powie, że takie myślenie to jest totalne delulu, to jest niebiblijne, że my nie powinniśmy tak myśleć. No i to jest bzdura, bo Biblia mówi, że nie według widzenia, ale według wiary pielgrzymujemy, podróżujemy, pielgrzymujemy, tak? Więc my w ogóle w żadnym wypadku nie powinniśmy się dać ograniczyć e, zasobom widzialnym i warunkom widzialnym i okolicznościom e, do tego, co się dzieje. Józef siedzący w więzieniu wcale nie zanosił się na to, że będzie e, drugi po faraonie. Mojżesz wcale nie wyglądał na takiego, który e, roz, rozdzieli Morze Czerwone. Jezus wcale nie wyglądał na takiego, który nakarmi pięć tysięcy osób pięcioma rybkami i dwoma chlebami. I słuchajcie, całe życie cudów polega na tym, że nie patrzymy na to, co jest możliwe, widzialne przed nami, no bo wtedy to nie byłby cud. E, moim zdaniem nie ma większego cudu na ziemi, jak życie życiem marzeń, w którym idziemy razem z Bogiem i pokazujemy Jego chwałę. Nie ma. A więc e, nie można patrzeć na to, co jest możliwe i osiągalne, bo wtedy gdzie jest cud? Gdzie jest potrzebna wiara? I jeżeli masz jakiekolwiek takie marzenie, które e, wydaje ci się łatwe, takie, no jak się postaram, to to zrobię, to to nie jest jeszcze ten maks możliwości, jaki chce ci dać Bóg. Bo jak On ci daje marzenie, to to marzenie jest takie strasznie mm, nakręcające to jest raz, ale też przerażające momentami. Bo widzisz, że uu, <laughs> tutaj będzie, będzie, e, będzie trzeba naprawdę się nagimnastykować z wiarą. Oczywiście to jest przyjemne, tak? Życie wiary jest przyjemne, łatwe. Tak jak Jezus powiedział o swoim e, brzemieniu, tak? Że moje e, jarzmo, przepraszam, o jarzmie. Moje jarzmo jest lekkie i słodkie. Ludzie zrobili z tego homonto trudne do uniesienia, cierpienie i w ogóle. A to jest nasz tylko wymysł i do tego nieprawdziwy. Na szczęście.